Hej, cześć, siemano! Ja jestem Goblin, a to jest kolejny odcinek Let's Play Shakes and Fidget. Dzisiaj zrobimy sobie taki krótki przegląd i zaczniemy od, e, od, od lochów. Mm, mamy parszywego drania na pięćdziesiątym czwartym poziomie. Może być ciężko, więc spróbujemy z kamiennym trollem zawalczyć. Ma sto trzydzieści siedem koła życia, ale na razie dostaję. No niestety po sześć k nam zadajemy mu po pięć. Jeżeli dużo uników zrobimy, to może. Ale no to yy, naprawdę będzie trzeba, o, zara nam wy-, wypierdzieli. Mm, ostatni hit tak naprawdę będą się liczyć, to trzeba będzie dużo uników zrobić. Może czternaście koła unik, no i osiemset H P mu zostało. Świetnie. Co za chłop, dobra. Na arenie spróbujmy. czterdzieści koła więcej z magiem, pomijmy, o i szesnaście koła nam zostało. No niestety, dobra. Karczmy niestety nie mam, twierdza. Budujemy twierdzę na poziom dziesiąty. Mamy już, musimy poczekać aż dzień cały. Yy, wydobywamy klejnota. Potrzebujemy trzy godzinek, skarbiec na poziom dziewiąty, tutaj na poziom trzeci, kuźnia, wieża magów na jedynkę, gildia łuczników na jedynkę. Czekamy ogólnie na jakiś event. Stajnia mamy jeszcze przez dziesięć dni tygrysa. W gabinecie magii i zbrojowni nic ciekawego. I tutaj weźmiemy sobie kolejną wartę. Mamy poziom czterdziesty, grzybka i sto dziewięćdziesiąt monetek. Natomiast jak wygląda sytuacja, yy, na froncie świata W pięćdziesiąt cztery? Mamy demona na dwudziestym siódmym levelu. Zacząłem tu sobie już wartę, yy, dziewięć godzinek w twierdzy. Jak wygląda twierdza? Budujemy sobie, yy, skarbiec na poziomie drugim, mamy twierdzę na poziomie trzecim, budujemy na poziom czwarty, kopalnię klejnotów mamy na jedynce i kwatery robotników na trójce. Kwatery zmniejszają, więc je warto robić z twierdzą regularnie. Tu jeszcze nie pobudowane te rzeczy. Yy, trzeba poczekać. Yy, kołem było już dzisiaj kręcone. No i cóż, taki krótki odcinek, bo tylko dwuminutowy, ale daily to daily. Widzimy się jutro, postaram się nagrać coś więcej. Piszcie, czy taką chcecie formę, czy może dłuższe. Zostawcie łapę w górę i zostawiajcie feedback, bo to jest najważniejsze. Dziękuję wszystkim, którzy komentują, bo chce mi się nagrywać, wiem, co mam dalej robić, czy ta seria wam przypada do gustu, czy nie. No i cóż, widzimy się w następnych tego typu seriach. Trzymajcie się. Nara!